No cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i znajdujemy się teraz na Battlegroundzie i korzystając z tej małej chwili przed Battlegroundem, zanim on się oczywiście rozpocznie, chciałem porozmawiać o wspieraniu mojego kanału. Otóż niedługo zbliżamy się właśnie do tego magicznego stu tysięcy subskrypcji i chciałem tutaj od razu przypomnieć, jakby zrobić takie małe przypomnienie ludziom, którzy oglądają mój kanał, ale nie mają subskrypcji, o tym, żeby subskrybować kanał, albo jeżeli jesteś nowy na tym filmie, także subskrybuj kanał, zapraszam oczywiście na więcej materiałów. No i oczywiście też chciałem powiedzieć, abyście ocenili ten materiał, jeżeli będzie wam się podobał, czy to na koniec, czy kiedy będziecie chcieli, to wy to wy wiecie, jak to zrobić, tak? Natomiast jeżeli chodzi o te tutaj pety, czyli tutaj tę mechaniczną owieczkę, którą tu widzicie, oraz tego mechanicznego króliczka, który jest tutaj, to podjąłem decyzję, że nazwę je właśnie mm, sugerując się wami, tak? E, czyli widzami, i daliście mi bardzo fajne nazwy na, na te pety i nazwałem ostatecznie moją owieczkę Betsy, a króliczka nie mogę zmienić, bo to jest Hattie, natomiast króliczek będzie nazywał się Bugs, więc będzie, będzie Betsy i Bugs. Bugs oczywiście to tak bardziej ukłon w stronę bajek z dzieciństwa, a Betsy oczywiście Gothic. Znajdujemy się na moim hunterze w sumie i o kurde, już mnie tutaj Warrior jakiś będzie chciał molestować. Nie, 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 to ja podziękuję. Dawno nie grałem w ogóle żadną range klasą i tutaj ogarnąłem mojego huntera właśnie do tego stopnia, żeby właśnie całkiem przyjemnie się na razie nim grało. Jak widać, nasi sojusznicy polecieli prosto na mańcy i to bardzo dobrze, bo tutaj raczej Waterworksy stracimy do tej pory. Gram w speku Beastmaster, jeżeli kogoś by to interesowało. Jeśli chodzi o moje talenty, to znajdziecie je gdzieś tam na Armory. Wystarczy, że wejdziecie, kurczę, wpiszecie Armory Nexos czy coś w tym stylu w Google'ach i na pewno znajdziecie, więc proszę was. O Jezu, ale on mocno bije ten koleś, dobra. Trzeba tutaj w takim razie się nią zająć. Ogólnie ten spek no jest taki troszeczkę, można powiedzieć, nie chciałbym tutaj nikogo obrażać, że jest to spek dla bezmózgów, natomiast nie jest to spek, który wymaga jakiejś tam niesamowitej, kurczę, koordynacji psychoruchowej, żeby cokolwiek osiągnąć. No, wystarczy tutaj klikanie paru guzików i o, oczywiście w odpowiedniej kolejności. Więc to jest takie bardziej, ten spek przyrównałbym do takiego zalewania przeciwnika bestiami oraz po prostu zalewaniem cooldownami, po prostu co jest, to to wrzucamy i tyle, i zabijamy. Całkiem dobry damage i przede wszystkim Beastmaster Hunter, o ile dobrze jakby kojarzę i oglądałem jakieś różne filmy, to jest on nawet w stanie najzwyczajniej w świecie zabijać, e, zabijać ludzi e, samymi petami, więc wyobraźcie sobie, że Hunter, który zabija tylko i wyłącznie petem e, swoich oponentów, brzmi troszeczkę obsko, co nie? Ale teraz weźmy się tutaj, wrzućmy, o tutaj jest jakiś, zobaczcie, kąsek. Tutaj trzeba właśnie próbować, ja tu muszę jakoś tak, proszę bardzo, uciekamy, wrzucamy tego maga. Dobra, zabiliśmy maga. Mm, tam, jeżeli chodzi o P V P talenty, to mam, o Jezu, ale mnie mocno bije ten koleś. Jeżeli chodzi o P, te P V P talenty, to mam jeden talent ostat-, ostatni, no, bo jeszcze nie mam odblokowanych wszystkich talentów. Jeśli chodzi o mojego Huntera, to przede wszystkim nie mam ostatniego y, traita swoją drogą. Tutaj też taki mały fun fact, więc troszeczkę tutaj mam do odblokowania rzeczy.
Ale mam też taki talent, który sprawia, że w momencie, gdy cel ma trzydzieści procent życia, to wtedy mogę spamować kill command. Opska sprawa, naprawdę bardzo fajna rzecz. I teraz staram się po prostu wyłapywać tych przeciwników. No tutaj staram się też trzymać jeszcze na odległość, tak żeby... O Jezu! I jakiś warrior tutaj mnie postanowił gdzieś tam zjeść, ale, ale jakoś, jakoś się tu trzymamy, słuchajcie, cały czas. Jakoś tu się trzymamy. Ten warrior na pewno będzie chciał tam w, w nas wjeżdżać. E, ale już po, zobaczcie, że tutaj leczenie wleciało. Dostał od razu stunika na twarz. Trzeba go ładnie tutaj menadżerować. Zrobimy tutaj sobie coś takiego i moje pety, boom, kill command! Ale ładna obrona, słuchajcie, tej bazy tutaj. Na razie Lighthouse także wydaje się być w porządku. Chi Burst to jest healer, to jest healer, tak, dobra, więc tutaj musimy tego gościa tutaj raczej spróbować zabić. Kill command, kill command, dobrze, ładnie. Ten szaman jak się na mnie, kurczę, skupia. Cwaniaczek jeden, Hati, uleczmy się. Naszym Exhilaration, narzućmy co możemy i nasze pety, zobaczcie, jak one tam, kurczę, mocno gryzą tego szamana. Dorzucamy jeszcze mu jakiegoś Dire Beasta. Ten spek oczywiście nie jest zbudowany jakoś tak specjalnie pod yy, tylko i wyłącznie zabijanie petami. Ale tu chyba jednak zginę, czy ja zginę, czy ja zginę? O, jednak zginę, niestety tutaj nie, nie dałem rady. To te pety muszą się na niego rzucić. Mówię, ten spek, no można tutaj jeszcze chociażby pod taki, jeżeli chcielibyśmy zabijać tylko petami, to zamienić chociażby Stomp na Dire Frenzy, który także zadaje obrażeń troszeczkę. Mam tutaj Blink Strike, który też właśnie temu służy, Intimidation, taki stun na pecie, czy coś w tym stylu, więc to też jest spoko. Teraz przydałoby się przejść na drugą stronę, zobaczcie, Waterworks jest nieco odsłonięte, minesy zostały przejęte, no zostaliśmy zalani właśnie tutaj wrogami, dlatego że oni mają tam stateczek tuż obok respa, który, który będzie ich tutaj, wiecie, wyciągał, ale tutaj musimy jakoś ich przytrzymać tak, żeby oni, bo zobaczcie, że oni tutaj to chcą to, to ogarnąć sobie. Lava Burst, dobra, odpaliliśmy się teraz. Mój każdy Cobra Shot teraz y, mm, właśnie ściąga z przeciwnika, mm, znaczy nie, nie ściąga z przeciwnika, tylko kill command nam redukuje. I uwaga, udało się go zabić? Dobra, udało się i teraz, czy tam w ogóle jest sens iść? O, chyba tam nie ma sensu iść, co? Dobra, na razie wiecie co, na razie nie będziemy kombinować. Nasza Betsy i nasz Bugs. Hmm, teraz kurczę, w którą stronę by tutaj się udać? To jest właśnie, kurde, pytanie, które sobie teraz mogę zadać. To jest przejęte. O, i się rzucili na mnie, dobra. Glacier Spike to będzie mocne uderzenie w moją stronę. siedemset tysięcy. Kurczę, cwaniaczek mocne obrażenia zadaje. No tutaj niestety zginę już. Więc kurczę, dobra, ja już nawet nie będę stawiał oporu, po prostu nie żyję. Również korzystam, no bo honor talentów jeszcze nie mam wszystkich odblokowanych, zresztą sami tutaj widzicie, dwudziesty szósty poziom, dopiero niedawno zacząłem cokolwiek w tym P V P robić na tym Hunterze.
Więc jeszcze tutaj talentów nie mam dobranych odpowiednio. Te talenty są już tak od-, dobrane pod P V P mniej więcej, natomiast Honor talenty jeszcze tutaj muszę parę zmian dokonać, dopiero jak je odblokuję. Ale korzystam teraz z Scorpion Sting, który jest bardzo użyteczny. On sprawia, że cel przez parę sekund, chyba bodajże osiem, em, właśnie ma zredukowaną swoją szansę na Critical Strike o pięćdziesiąt procent. Czy, czy mi się wydaje, czy ten Rogue właśnie przejął Waterworksy? Kurczę, no moja krew, ja to tak na Rogue'u też bardzo lubię robić, takie po prostu ninja capy, mm, gdzie koleś po prostu sapa zarzucił i tyle. I przejął. I przejął, patrzcie, dobra. Okej, któregoś teraz musimy zabić. Odpaliłem się na maksa, czyli wszystko co miałem to odpaliłem. Teraz dorzućmy tam jeszcze peta do środeczka. Tego Warriora postaram się tutaj zabić. Zarzućmy jeszcze tutaj stunika. I teraz kill command, kill command, porobiony kill command. Zarzućmy teraz... Oj kurde, chciałem trapa tutaj zarzucić, ale ten priest jakoś sobie uciekł z tego. Teraz możemy kill commanda dorzucić. Zabity, nie żyje. Okej, zniszczmy ten, ten tutaj, e, totem. No i proszę bardzo, jakoś tutaj dajemy radę. Zredukujmy mu oczywiście teraz ten critical strike o pięćdziesiąt procent. Postarajmy się naszymi petami go zagryźć. I kill command nie żyje. Teraz jeszcze, jeszcze korzystajmy z tych naszych talencików, póki możemy. Dobrze, jest wszystko. Te, ten kurczak, on tu się trzyma. Gdzie jest mój pet? Mój pet chyba tam został zamrożony czy coś. Albo, albo nie żyje? Nie, no żyje. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Powinienem tego monka tam pójść, kurczę, skasować, bo, bo widzę, że ten monk sobie tam zaczyna troszeczkę świrować. Dobra, wiecie co? Skupimy się na tym monku, bo ten monk tutaj widzę, że troszkę za bardzo kozaczy, że tak to, że tak to powiem. Okej, teraz patrzcie, co robimy z nim. I teraz kill command, kill command, kill command. To jest dosłownie jakbym miał execute dosłownie. Uwaga. Dobra, zabity. I jest jeszcze jeden priest. Interrupcik i porobiony. Kurczę, bardzo ładnie Alliance gra tego Battlegrounda. E, co też nie jest tutaj prawdą, że pokazuję tylko Battlegroundy, na których wygrywam. Uwierzcie mi, że to jest pierwszy, pierwszy Battleground z, z brzegu, który wziąłem. To jest pierwszy raz, kiedy ja nagrywam, bo czasem zdarza się tak, że Battlegroundy nagrywam po, po dwa razy albo coś, bo powiedzmy coś mi się tam nie podobało, albo mój komentarz jakiś taki wydawał się być niemrawy, czy coś w tym stylu. O Jezu, teraz to kurde niemrawy zaraz mogę się wydawać, kurczę, jak tutaj się w nas wpierdzielą. Okej, użyjmy tutaj naszych umiejętności i kasujemy powoli. Postaramy się zabić najpierw tego szamana. Opsa. Zarzucamy trapika pod siebie. Oj, dobra, warto tutaj uciec. Tego szamana będziemy mogli zabić. Kill command, kill command. To jest chyba healer, tam im się pojawił z powrotem. Kill command, zabity, dobra. Gdzie jest ten, ten, jest, jest healer, jest healer. Dobrze, jakoś tutaj powinniśmy sobie chyba dać radę. Moim zadaniem na pewno będzie interruptowanie flagi, jeżeli będą chcieli ją przyjmować. Cwaniaczki. Ale widzę, że tam się rzucił też na niego jakiś rogue. Z tego co widzę. Oj, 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 oj. No i miał przerąbane, umarł. Jeszcze jakieś tu parę rogue'ów się pojawia. Zarzucamy szybko do środeczka trapika. Kill command, kill command nie żyje.
Tutaj chyba Rogue się gdzieś, gdzieś... Albo on zniknął, albo coś. Jest, dobra. Teraz ich tu wykończymy raczej. Kill command, kill command, poszedł. Hunter, o Boże, ten. Dobra, wrzucamy co tam możemy. Kurczę. O, jest, udało się. Zabijajcie moje pety, zabijajcie moje pety. Dobrze, tutaj raczej, raczej tu powinno jakoś pójść. Dobra, zarzucamy jeszcze tutaj gościa. Czy jeszcze go zabiję? Zabiję go. Jeszcze tego zabiję? Udało się. Uff, tyle ile mogłem, to zabiłem. Ale czy, czy... Chyba przejmą to, co? Ale dobra, zobaczcie, kurczę, jak ja lubię, jak tak Alliance gra. Jak ja lubię, jak tak Alliance gra. Dlaczego? No bo zobaczcie, jak ten, jeżeli, jeżeli tą bazę straciliśmy, to od razu lecą na tą. To jest po prostu genialna taktyka. Mistrz taktyki obmyślał tą taktykę, tak? <laughs> Chodzi o to, że jeżeli tracimy Waterworks, już tak naprawdę tracimy, to po co ci, rezer- ci którzy się rezują, idą na, na Waterworksy? No chyba że jeszcze tam uda im się zinterruptować i idą na Minesy i zobaczcie, że Minesy już są przejęte. No i teraz zastanawiam się nad taką pewną dywersją, ponieważ na pewno Horda widzi, że tutaj Minesy są atakowane. Hmm. Dobra, wiecie co? Pójdziemy, pójdziemy y, pomóc na te Minesy. Chociaż, dobra, tam Rogue jest. Y, jaki ma nick? Chybach. Chybach. Chybach może mu się udać. Chybach się uda. Zobaczmy, jak ten Rogue tutaj wygląda. Ma tutaj na sobie jednego monka. Okej, tutaj w ciry dostajemy niestety. Zostaliśmy wyłajpowani. No, dywersja się nie udała. A, udało się! Zobaczcie, kurde, przejął ten Rogue. Jaki on jest dobry! Jaki ten Rogue jest dobry! Kurczę, aż normalnie zazdroszczę, że ja tym Rogue'iem nie gram. Dobra, idę mu teraz pomóc szybciuteńko. Teraz to trzeba kamratowi pomóc. Odpalamy się na maksa. Wszystko, co miałem, to odpaliłem. Teraz trzeba szybko tutaj pozabijać. Ice Fury. Dobrze, wszystko jest. Dobra, teraz szybko trapik. Trapik jest, siadło. Healer. Healer. Warto czasem y, poinformować tutaj y, wszystkich, że jest healer, bo nie każdy jakby się, się ogarnia pod tym względem. I zobaczcie, że całkiem ładnie nam się tu udaje. Jest, dobra, nie żyje. Dobra, Subtlety Rogue. Dostałem stunnika teraz. A i włażą we mnie we dwójkę. Troszkę niebezpiecznie tutaj to się robi. Uciekamy, uciekamy. Teraz to jest moment na ucieczkę mój, słuchajcie. Trapik jest. Jeszcze tutaj, czy mi się uda cokolwiek tutaj zrobić? Ok, dostałem Feara. Ale z tego Feara chyba raczej uciekniemy. Dobra, healer, healer heali, to dobrze. To to, co miała healer robić. Healer heali, to co ma robić. A ten warrior jakoś tutaj sobie rady raczej nie daje. Chociaż tu powinniśmy naszego healera uratować. Źle odpaliłem troszeczkę tą moją umiejętność od Beastmastery. Powinienem najpierw przyzwać tutaj Dire Beast, a później to używać. Ale dobra. Ale dobra, tak też może być. Dosyłamy. Kill command zrobione. Jeszcze zobaczcie, że tutaj mamy pewnego delikwenta. A i wziął tu Warrior. To jest chyba Arms, o ile dobrze kojarzę. Patrzę po jego broni.
Teraz szybko wyczyścimy jeszcze tego szamana tutaj. Raz, dwa i trzy. Nie żyje. Te kill commandy pod sam koniec to jest świetna sprawa. No i moi drodzy, słuchajcie, Battleground zbliża się ku końcowi. Bardzo ładna rozgrywka, bardzo mi się to w ogóle podobało. No prawda, hordziaki mogą tutaj em, być niezadowolone z porażki swoich pobratyńców, ale kurde, hordziaki może się gdzieś tam kiedyś odgryzą. A jak hordziaki się odgryzą, to zazwyczaj boli, więc trzeba uważać. Natomiast mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Bardzo ładny trinket. I kurde, mam upgrade na trinket. Świetny trinket. O Jezu, jaki dobry trinket. osiemset siedemdziesiąt pięć, Critical Strike, Agility i jeszcze Prismatic Socket, coś tam wrzucić można. No, ja z tego Battlegrounda wyniosłem dużo. Jeżeli chodzi o obrażenia, top obrażeń. Trochę nie dziwne. Top zabójstw, najmniej śmierci prawie że. <laughs> Prawie najmniej. Więc jeżeli wam się oczywiście odcinek podoba, jak najbardziej zostawcie tą łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Jeżeli chcecie więcej P V P, to to mi krzyczcie P V P, bo ja to jestem kurde napalony na P V P. Trzymajcie się, cześć!